Mamy dla was słowa podzięki, byście zapomnieli wszystkie z nami męki.
Kończąc tą szkołę, chcielibyśmy podziękować Wam wszystkim tu zebranym za sześć lat ciężkiej pracy, która pomogła nam w osiągnięciu upragnionych celów, sukcesów. Będziemy miło wspominać ten czas, który tu spędziliśmy. Życzymy szczęścia przyszłym absolwentom i sukcesu w nauce. Dziękujemy.
Moi drodzy, wraz z przyjaciółmi chcielibyśmy Wam, nauczycielom i kolegom serdecznie podziękować. Razem z Wami nauka nie była taka nudna. Daliście nam wiele wskazówek na przyszłość. Nauczyliście nas kultury i zwalczania przeciwieństw losu. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za okazaną nam życzliwość i znoszenie trudnych sytuacji i spięć w naszym gronie. Będziemy Was często odwiedzać. Do zobaczenia.
Drodzy nauczyciele, koledzy, koleżanki, pani dyrektor. Cieszymy się, że mogliśmy z wami tu być, ale nadszedł czas, aby się pożegnać. Nigdy nie zapomnimy tych wzlotów i upadków, przy których wspieraliście nas. Będziemy bardzo długo wspominać szkołę, do której uczęszczaliśmy. Chcemy wam podziękować za lata nauki. Przez te sześć lat dużo się nauczyliśmy.